Hej, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge. Dzisiaj jest czwartek, trzeciego marca. A oto fragment na dziś. Gdybym ja wydał świadectwo o samym sobie, świadectwo moje nie było prawdziwe. I ja rozumiem w tym fragmencie o to, tak, że żeby posłuchać ludzi, co sądzą o nas, a po prostu samemu nie mówić y, tych rzeczy. I też od razu nie wierzyć wszystko, bo czasem mogą wam powiedzieć nieprawdę, że jesteście głupi. A waszym ewangelicznym challenge'em jest to, żebyście się zastanowili, tak jakby posłuchali od innych tego swoich, tak jakby co sądzą o tobie i od, na przykład o twoich zainteresowaniach. Pamiętajcie o lajku i subskrypcji. Pa!